Teraz tak, sąd postanowił na podstawie, proszę, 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 nie, nie, ja bym chciała, jak pani mecenas, teraz sąd ma głos, ja bym chciała ogłosić postanowienia.
Wysoki sądzie, jeśli mogę jeszcze głos zabrać a propos wniosków. A dlaczego?
Proszę usiąść, dziękuję.
Wysoki sądzie, ale jeśli w przedmiocie wniosku, który złożyłam, chcę jeszcze uzupełnić wniosku dowodowego, który sąd teraz chce rozpoznać i ogłosić postanowienie.
Słucham.
Wysoki sądzie, 17 kwietnia złożyłam wniosek dowodowy o zwrócenie się do Głównego Urzędu Miar i jako załącznik do tego wniosku dowodowego składam kopię opinii biegłego Teterycza. W tym trybie, Wysoki Sądzie, jako załącznik do wniosku dowodowego.
Ale ja tego dokumentu nie przyjmuję, pani mecenas. Ja bym na razie powiedziałam, nie przyjmuję tego dokumentu, chciałabym ten wniosek rozpoznać.
Wysoki Sądzie,
Nie przyjmuję na razie tego dokumentu.
Wysoki Sądzie, ale to jest załącznik do wniosku, sąd nie może go nie przyjąć.
Pani mecenas, pani ma odmienne zdanie, przewodniczący już ujawnił, jakie ma zdanie. To tyle.